Witam Was serdecznie, kochani, na moim kanale. Zapraszam dzisiaj do obejrzenia, do wysłuchania horoskopu przepowiedni na lipiec dwa tysiące dziewiętnastego roku dla wszystkich znaków zodiaku. Filmiki te będę nagrywać pojedynczo dla każdego znaku zodiaku. Korzystając z okazji, chciałabym Wam, Was <laughs> zaprosić na kurs Tarota, jaki organizuję w Lublinie. Pierwsze zajęcia odbędą się w dniu dwudziestym dziewiątym i trzydziestego czerwca tego roku. Wszelkie informacje dotyczące tego kursu, przebiegu, kosztów, zapraszam do rozmowy telefonicznej. Numer telefonu w tej chwili znajduje się na Waszym ekranie. Również korzystając z okazji, chciałabym zaprezentować Wam tutaj przepiękną mandalę, tą, którą tutaj widzicie. Jest to prezent, jaki jej dostałam od jednej z moich klientek, pani Basi. I w ten sposób chciałabym podziękować właśnie pani za, za ten cudowny prezent. Jest to mandala wyklejana koralikami. Jest to setki koralików, przepięknie wyklejona. Wygląda ona, jakby była trójwymiarowa. Jeżeli ktoś z Państwa chciałby mieć taką mandalę, takie, takie cudo u siebie w domu, a tutaj na ekranie pojawia się kontakt do pani Basi, kontakt mailowy, także jeżeli macie ochotę, to już tam bezpośrednio proszę pisać do pani Basi i wszelkie informacje uzyskacie. A teraz już przechodzimy do czytania. A teraz zapraszam osoby spod znaku Strzelca. Jest to czytanie dla Was na lipiec dwa tysiące dziewiętnastego roku. Z jakimi energiami wchodzicie w ten miesiąc? I tak patrząc na tę kartę, myślę, że wielu z Was postanowiło, że nie będzie się przejmować drobiazgami. Że nieważne, co by się działo, co by się, czy by się paliło, czy waliło, wy w lipcu chcecie mieć spokój, chcecie odpocząć, chcecie się bawić, chcecie spędzić czas z rodziną, chcecie em, pozwolić sobie na rzeczy, które do tej pory sobie nie pozwalaliście. Taka, ja bym powiedziała, trochę determinacja, ale bardzo pozytywna. I wiecie co? I myślę, że wiele z Waszych planów naprawdę, jak nie większość, się po prostu w tym lipcu zrealizuje. Właśnie dlatego, że z takimi energiami, z takimi postanowieniami e, tutaj wchodzicie. Tutaj karty jednak dają takie małe ostrzeżenie, żeby stawiać zdrowe granice e, z jednej strony, czyli e, nie...
Nie dawać się wykorzystywać, ale z drugiej strony, żeby także nie wykorzystywać innych, żeby także nie próbować na siłę narzucać swojej woli innym osobom, dlatego że to może niestety niezbyt korzystnie się dla Was e, skończyć. E, Także ten miesiąc lipiec, myślę, że to będzie takim miesiącem, gdzie wszelkie te Wasze właśnie postanowienia zostaną jak najbardziej zrealizowane, jeżeli oczywiście nie zabraknie Wam tych sił i determinacji. Pamiętajcie, że samo nic się nie dzieje. Tutaj potrzebne jest po prostu wa- Wasze zaangażowanie. A teraz przechodząc do życia uczuciowego Waszego. Myślę, że wiele osób spod tego znaku będzie planowało na przykład ślub. Będą zaręczyny, będą deklaracje miłosne, także te związki, te relacje, które dojrzały właśnie do tego, takie, takie emocje, takie pozytywne emocje będą się działy. Tutaj także powiększenie rodziny karty mi pokazują. Także jeżeli planujecie, to moje gratulacje. A jeżeli nie planujecie, no to tutaj należałoby troszkę uważać. Jeżeli tutaj um, szukacie partnerstwa, uważam, że w lipcu tutaj taka możliwość się pojawi. Um, Z jednej strony tutaj dla panów jest możliwość wejścia w relację z osobą troszkę starszą, z kobietką troszkę starszą od Was. Niemniej jednak uważam, że ten związek ma naprawdę duże możliwości jakby na później. Dla pań tutaj karty mi pokazują takie, takie świeże znajomości, takie nowe poznanie się, także jeszcze tutaj karty pokazują, że to może być tak naprawdę taki trochę flirt wakacyjny, także tutaj radziłabym się bardzo nie angażować, żeby właśnie potem po wakacjach nie, nie leczyć zranionego serduszka. Wasza praca. Myślę, że wielu z Was na ten lipiec sobie odpuści wiele rzeczy związanych z pracą. Na zasadzie jak się dzieje, tak się dzieje. Natomiast, a, a tutaj karty mi wskazują, że dobrze by było jednak trochę więcej uwagi na tą pracę przyłożyć, dlatego że mogą ominąć Was e, jakieś możliwości, możliwości awansu, możliwości nowej pracy, więc e, od czasu do czasu dajcie więcej energii na to Wasze życie zawodowe, e, co by potem nie żałować, że po prostu przeszła taka okazja Wam koło nosa. Jak ten miesiąc się dla Was skończy? Eee, wiecie co? Karta Słońca mi się to pojawia z Arkan Wielkich. A to jak sama karta ta mówi, to jest radość.
A to jest spokój, to jest poczucie, że wszystko dzieje się w odpowiednim miejscu, w odpowiednim czasie. Obok mam karty siódemek, troszkę karty, te, ta siódemka kielichów dla mnie jest taką kartą troszkę życia marzeniami. I co by tutaj, żebyście się nie zapędzili w takie, w takie, w takie marzenia, że kurczę, tak jest fajnie, tak jest pięknie, ten słoneczko świeci, wszystko się układa, ale od czasu do czasu zejdźcie na ziemię, spójrzcie, co się dzieje w takich przyziemnych rzeczach, jak e, sprawy zawodowe, jak, nie wiem, rachunki, e, jak kwestie, nie wiem, takie, które wymagają uwagi, e, po to właśnie, żeby nie, za bardzo nie oderwać się od ziemi i żeby nie narobić sobie w późniejszym czasie kłopotu. Także cieszcie się tym słońcem, cieszcie się tą radością, jaka w tym lipcu się będzie pojawiać w waszym życiu, ale od czasu do czasu schodźcie na ziemię. Dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie i życzę Wam dużo, dużo dobrego. Pozdrawiam.